Uwaga, w tym filmie będzie więcej przekleństw niż zwykle. Siemano ludzie, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sobie na Hypixelu, będziemy sobie grali bez cheatów i będę uczył się Godbridge'a w końcu. Wyszło mi na sześć kratek maksymalnie, ale zazwyczaj wychodzi mi na zero albo na jedno maksymalnie. <laughs> Pokażę wam, patrzcie. Patrzcie i się uczcie od mistrza. E, jeszcze, jeszcze, no. Okej. Będzie głośno, ostrzegam, myszka będzie w chuj głośno, no bo muszę napierdalać z całej siły. Okej, czekajcie, muszę rozgrzać paluszki i lecimy, i lecimy, polecieliśmy do niczego. Nie, jeszcze raz, bo za mało C P S-ów wyciągnąłem chyba. Okej, na jedną kratkę, udało się, kozak. Zielone mędy się budują. Okej. Ależ to był szok, kurwa w chuj. Ogólnie mógłbym też Godbridge'ow-, y, mógłbym też robić, jak to się nazywa, Godbridge'a. Y, Jezu, drag clicka, ale wtedy mi się myszka przesuwa. Czekajcie. Nie, jednak nie. Niech ona se idzie. Gdzie? <laughs> O, jaki biedny. Wypierdalaj! No nie. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Tak. Tak. Może bardziej tak. Na walanko. Uuu, dwie kratki! <laughs> Coraz lepiej. Na początku było zero, później jeden chyba. Nie pamiętam dos- dokładnie. Okej, jeszcze, jeszcze raz. Okej. I przesunąłem myszkę jak zwykle. To jest kwestia wyćwiczenia. Zacząłem kilka dni temu uczyć się takich rzeczy, więc no. Zielony pajacyk. Co pajacyku? Przydałby się lepszy kill-off, nie pomyślałem. O, dobrze obudow- obudowuję łóżeczko wełną, więc będę mógł łatwo się tam zapasożycić. A więc możemy tą zajebać. Papa. Okej, G G. Fuck, jeszcze nie. Co kurwa? Okej, teraz jestem już bezpieczny. Gdzie ich łóżko jest? Wytyfy. Tutaj. Nieźle. Okej, on jest up, więc to zabijemy. A jednak nie! Jaki typ! Ja nie chcę zginąć, ja mam za dużo, mam za dużo rzeczy. Szybko, szybko, szybko. Mógłbym go spróbować zrzucić, ale nieważne. Okej, udało się. Nie sądziłem, że spadnie, serio. I patrzcie, czterdzieści złota. Jak ja bogaty już jestem. Ale nieważne, pójdziemy do, do żółtych. A żółci łóżka już nie mają.
<laughs> X D. Na trzech C P S-ach chyba. Okej, zobaczymy jeszcze tego Godbridge'a. Bo ja, ja muszę, ja muszę wam pokazać, jak wspaniale mi poszło. Tak żebyście zobaczyli, że, że, że już coraz lepiej jest. Dobra, tego nie było. Żółty tutaj siedzi. Muszę cię zabić, niestety. Nie chcę, ale trzeba, tak? No. Na środku, oby tylko tamten nie zginął. Okej, on jeszcze... No nie, nasz teammate po niego biegnie. Szybko, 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 szybko. Nie! Akurat postawił się jeden klocek. <laughs> Rip. Okej, patrzcie, to jest ta mapa, więc będzie można jak najszybciej zapierdalać do kogoś. I czerwoni do nas idą. Szedł. Okej, a więc ich trzeba zniszczyć, tylko przydałby się lepszy kill off, no bo... No bo, no bo tak. Uuu, teammate. Dobry teammate. Okej, okay, szybko, szybko. Okej, już prawie spadłem. <laughs> Okej, szybko, szybko. Ja to spierdalam stąd. Przykro mi, teammate, nie chciałem cię zostawiać, ale musiałem. Tylko jak ja skoczę, to nie będę miał już życia, a tutaj nie da się stawiać bloków już na pewno. Wiedziałem, kurwa. Tutaj też się nie da. Może da się podbudować. Nie, coś, ty Hypixel zablokuje wszystko. Jeszcze żółty tutaj. <laughs> Jeszcze tutaj żółty siedzi. Nie ma! Nie oddam wam killa. Dobra, jolo. Dobra, już zdycham. <laughs> Widziałem, wiedziałem to. O, nie mamy łóżka. Dzięki, zielony. Musi być łóżko za łóżko. Ja, ja nie wybaczę sobie, jeżeli nie zniszczę im łóżka. Nie wybaczę sobie tego, nie wybaczę. Dlatego... Okej, teraz wierzę, że mi się uda. Wiem, że zaspamiłem ładnie y, jakby naszą bazę blokami. Że ładnie zaspamiłem bazę blokami, ale chuj mnie to. Tak? Tak, teammate? No to fajnie. Uuu, trzy bloki! I pomyślcie sobie, że zrobiłem dwa razy więcej, bo zrobiłem sześć najwięcej. Wy to pewnie zapierdalacie milion bloków, nigdy nie spadacie, ale no wiecie, że jestem nopkiem, więc tak. W sensie musiałbym to wyćwiczyć, to jest do wyćwiczenia. Fireball. Gdyby nie ten jebany fireball, to bym ją zabił. O, zabiłem ją! <laughs> Nieźle. Jeszcze jedno złoto. Nie ma nic. Spoko. Atakują nas? Tak. Nara, gdzie kurwa? Z T N T jeszcze? Nie, da, nie dzisiaj. O, moi teammate, jaka reakcja szybka. Ale spoczko. Najważniejsze jest to, że jesteśmy cali i zdrowi, tak? I zostaliśmy sami z zielonymi. Schowamy itemki. Okej, mój teammate tutaj też jest. Wypierdalaj. Co? O, po nas, po nas.
Uuu, la la la. <laughs> Nara, idę od was. To nie tak, że przegrałem. O i patrzcie, mamy dwa mosty, ale my kozaki jesteśmy w chuj, bo mamy dwa mosty, trzy mosty. Szybciej, szybciej! Mój, nasz teammate potrzebuje pomocy! Nasz teammate potrzebuje pomocy! Nie ma za... Ale zajebałem mu killa! Nieźle. Może się uda, może się uda. Nie uda się. Zbugował się. Zabił swojego teammate'a. Pewnie zrzucą się, żeby mnie zabić. No a to nie będzie trudne. Bo zawsze na Hypixelu jest troszeczkę opóźnione. Tej tylko cztery H P, czyli na hita był. O! Dzięki, dzięki teammate, że nie zajebałeś surowców chociaż ten jeden raz. Bo zazwyczaj to wiecie, jak oni widzą, że ktoś się odradza, to od razu biegną na surowce, żeby tylko zajebać je. A ta świnka Peppa szybko tam nie pobiegła. W sensie pobiegła, ale za późno. O, i jeszcze z fireballami, pewnie będzie chciał prześladować teammate'ów. Gdzie? Myślałem, że już skoczy na most. <laughs> Jezu, to byłby zawał. Bo wiecie, jeszcze by się cieszył. Jebaniutki. No, come on. Co? Eme poleciały. No cóż, ale szkoda mi tych eme, Jezu. Dlaczego? Tylko czerwoni zostali. Do nas pobiegł. Idź se, idź se i, i wykurwiaj ode mnie. Co? Dlaczego zawsze mi się takie akcje zdarzają? Dlaczego kurwa? Ja to mam dość. Chyba na ostatnią, idziemy na ostatnią. Poświęcę dwa tysiące lat, żeby pokazać wam, że umiem zrobić God Bridge'a na więcej niż trzy kratki. Okej, a więc mamy to, co potrzeba, bloczki i lecimy na górę. Będę bronił bazy, o. Uuu, trzy bloki znowu! Ale nie, to jest kwestia wyćwiczenia chyba, albo kwestia tego, że źle to robię. To jest możliwe też. Ale wywalone. Nie, tak blisko. Jakbym więcej C P S-ów klikał wtedy. Ale wiecie, jak długo klikam dwoma paluszkami w jeden przycisk, to one się po chwili jakby nagrzewają, no i zdychają. Dwa. Dwa. O nie. W sumie nie chcę się z tobą klepać. Wypierdalaj! Gdzie są żółci? Biegnie za mną. Okej, już nie biegnie. Serio, myślicie, że ktoś się na to nabierze? Okej. A więc to może była taka zmyłka, żeby mnie tam zatrzymać. U! Trzy, znowu trzy, ale musiałem jakby spaść. To było specjalnie, bo widziałem, że niebieski idzie. <laughs> Nie, trzy bloki były. Trzy... Wypi...
Póki co wydaje mi się, że się nie uda zbytnio. Dobra, wiecie co wam powiem? Wyjebane w tego Godbridge'a już mam. Może kiedyś się uda, może kiedyś się uda. Tak to musiałbym więcej poradników na YouTube oglądać. Postaram się tutaj dograć z tymi moimi pięknymi teammate'ami. A z wami to już na razie. Żegnajcie, nara. <laughs>